Chrystus zmartwychwstał, alleluja! To dobra wielkanocna nowina, która w różnych językach świata rozlegać się będzie w wielkanocny poranek. To niesamowita wiadomość. Jest ktoś, kto pokonał śmierć. Wszystkie covidowe i niecovidowe groby będą puste, bo grób Jezusa jest pusty. Nie ma bardziej radosnej nowiny. Jest zwycięzca śmierci. Jest taki wróg, z którym tak trudno sobie poradzić. W M S W I A, w szpitalu na Banacha, na Grójeckiej, na Szaserów, we wszystkich klinikach i instytutach medycznych. Tym wrogiem jest śmierć. Pan Jezus nie uwolnił nas od lęku konania. Nie powiedział, że nie umrzemy, ale obiecał, że i nasze groby będą puste, że jest inne życie. Drodzy, życzymy Wam, aby w tą Wielkanoc dwa tysiące dwudziestego pierwszego ta nowina do głębi przeniknęła wasze serca, aby wzbudziła radość i nadzieję w to, że kiedyś spotkamy się z tymi, którzy odeszli i że nasza rozłąka będzie tylko przejściowa, bo jest inne, nowe i piękne życie. A to wszystko głoszą nam aniołowie. Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Słyszą niewiasty. Nie ma go tu. Chrystus zmartwychwstał. Alleluja, alleluja, alleluja. Głosimy to z wielką mocą. Pozwólcie się odnaleźć Jezusowi. On żyje. Niech da wam się poznać i wypełni wasze serca miłością i miłosierdziem, radością, ufnością, nadzieją i pokojem. Alleluja.